Tegoroczne hasło Betlejemskiego Światła Pokoju Kochaj czynem nawiązuje nie tylko do codziennych, czasem małych i z pozoru nieznacznych sytuacji, w których możemy otworzyć się na drugiego człowieka, ale również do wyjątkowych momentów, takich jak wojna za naszą granicą. W kontekście działań harcerskich hasło Kochaj czynem jest ideą, która utożsamia harcerskie wartości. Harcerki i harcerze od wieków kształtują postawę służby, czyli gotowości do pomocy, szacunku i solidarności. Poprzez nasze działania pragniemy kontynuować tę tradycję, stając się wzorem dla innych w kochaniu bliźniego w czynach, nie tylko słowach. W imieniu całej naszej społeczności Hufca Z H P Płock, Komenda Hufca z okazji zbliżających się Świąt Bożego Narodzenia chciałaby złożyć Państwu życzenia wszelkiej pomyślności, miłości, zdrowia i pogody ducha. Niech ten piękny czas będzie dla Was spokojny i przepełniony radością w gronie rodzinnym. A w nadchodzącym nowym roku życzymy Wam wielu sukcesów i pomyślnej realizacji wszystkich planów. Niech hasło Kochaj czynem będzie naszym przewodnikiem, zarówno w codziennych sytuacjach, jak i w wyjątkowych momentach, kiedy potrzebujemy się nawzajem. Niech nasze czyny staną się światłem nadziei i miłości dla tych, którzy ich potrzebują, budując lepszy świat pełen akceptacji, zrozumienia i wsparcia. <clears throat> Z harcerskim pozdrowieniem czuwaj!
Święty k nam przybędzie. Alleluja, alleluja. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, przed mszą świętą Zuchy z Hufca Z H P Płock wnieśli do naszej świątyni betlejemskie światełko pokoju. Siostry i bracia, tak bardzo często modlimy się o pokój na świecie. Niech te płonące wszystkie świece, które płoną w naszym kościele, przypominają nam wszystkim, jak bardzo ważny jest pokój na świecie, jak bardzo ważny jest pokój w każdym ludzkim sercu. I w tych zuchach, w ich serduszkach jest pokój ważny. I w drużynowych, którzy odpowiadają za kształtowanie tego młodego pokolenia zuchów, wprowadzając zasady, To, co dostałem w prezencie, kochaj czynem, czyli tym wszystkim, co czynię każdego dnia. Witamy serdecznie Was, kochane zuchy, wszystkich harcerzy tutaj obecnych, Waszych rodziców, wszystkich parafian, zgromadzonych tak bardzo licznie dzieci i młodzież. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, będziemy wkrótce obchodzili święto Narodzenia Twojego Syna. Prosimy Cię, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z księgi proroka Micheasza. Micheasza. Tak mówi Pan. A ty, Betlejem Efrata, najmniejsza jest wśród plemion judzkich. Z ciebie wyjdzie dla mnie ten, który będzie władał w Izraelu. A pochodzenie jego od początku, od dni wieczności. Przeto Pan porzuci ich aż do czasu, kiedy porodzi mająca porodzić. Wtedy reszta braci jego powróci do synów Izraela. Powstanie on i paść będzie mocą pańską w majestacie imienia Pana, Boga swego. Osiądą wtedy, bo odtąd rozciągnie swą potęgę aż po krańce ziemi. A on będzie pokojem. Oto słowo Boże.
Czytanie z listu do Hebrajczyków. Bracia, Chrystus, przychodząc na świat, mówi: ofiary ani daru nie chciałeś, ale mi utworzyłeś ciało. Całopalenia i ofiary za grzech nie podobały się Tobie. Wtedy rzekłem: oto idę w zwoju księgi. Napisano o mnie, aby spełnić wolę Twoją. Boże, wyżej powiedział, ofiar, darów, całopalenia nie podobały się Tobie, choć składane są zgodnie z prawem. Następnie powiedział: oto idę, aby spełnić wolę Twoją. Usuwa jedną ofiarą, aby ustanowić jedną, inną. Na mocy tej woli uświęceni jesteśmy przez ofiarę ciała Jezusa Chrystusa. Raz na zawsze. Oto Słowo Boże.
Służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Alleluja, alleluja. Zapraszam wszystkie dzieci do ołtarza. Podchodzimy śmiało, śmiało. Wychodzimy z tych zakamarków. Wszystkie dzieci, harcerze również, zuchy, zapraszam. Potem wrócimy na swoje miejsce.
I uwaga, słuchamy słów Ewangelii. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Oto słowo Pańskie. Dorośli mogą usiąść, dzieci zostają przy ołtarzu. No to jakie święta zbliżają się? Słabo słyszę. Pytam o rzeczy oczywiste, bo czasami to, co oczywiste, jest, można powiedzieć, nieoczywiste. Dobra. Mamy już na pierwsze pytanie odpowiedź. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. I kto wtedy się rodzi? Jezus Chrystus. Czy święty Mikołaj? Z kogo wolą? Nie. Dobra. Jezus Chrystus. Na drugie pytanie bardzo dobrze odpowiedzieliśmy. I te dwa pytania, moi drodzy, są bardzo, bardzo ważne. dwudziestego czwartego grudnia co obchodzimy wtedy? Właśnie. Wigilię Bożego Narodzenia. Dobra. Zasiadamy wtedy do czego? Do stołu. Co robimy dalej? Głośno. Jemy. Ja mam rację. <laughs> Nie. Dzielimy się opłatkiem. Dobra. Głośno. Śpiewamy kolędy, dzielimy się opłatkiem. Co dalej? Teraz można powiedzieć? Jemy, tak. Będzie, nie, inne rzeczy. Dobra. Patrz, lubi patrz. Ja też. Dobra. Czyli jemy różne jedzonko, które mama przygotowała, bądź też cała rodzina, pomaga się rodzicom. No dobra, jak już wiemy, to wtedy gdzie nasz wzrok się kieruje? Na, na to? Na pewno, na prezenty. Przyniesie Mikołaj w tym roku, czy nie? Nie? Przyniesie, przyniesie na pewno. Mówił rodzicom, już ja widziałem go na Podoszycach Północnych tam e, wczoraj wieczorem na niebie śmigał, a już teraz mówił, że zbliża się na południowy, a to lepsze. <laughs> Nie żartuję, sobie. Dobrze, uwaga. Więc będzie Mikołaj. No dobra, no i po tej radości Mikołaja, co jeszcze mamy wtedy? Głośno. Prezenty. Dobra, to wiem, rozpakowujemy prezenty, a po prezentach co jest jeszcze? No, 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 to dobrze powiem. Pasterka, tak jest. Pasterka to co to jest? No, to powiem. To jest inaczej msza święta, w której uczestniczymy. I w tym roku msze święte będą dla, dla dzieci będzie pasterka, tak to jeszcze o której godzinie? O dwudziestej, tak jest. Dlatego zapraszamy dzieci na godzinę dwudziestą na pasterkę, by nie zapomnieć, kto, moi drodzy, tak naprawdę się wtedy rodzi. Rodzi się Jezus Chrystus. Zgadza się. Przed chwilą byliśmy świadkami, kiedy małe zuchy, takie małe, niosły betlejemskie światełko pokoju, prosząc Pana Boga, aby modlić się o pokój. Mówiłem na początku tej mszy świętej, że trzeba się o pokój na świecie modlić, prawda? No bo niestety mamy wojnę, są niespokojne czasy, tak wiele jest konfliktów, tak wiele jest nerwów. Trzeba prosić Pana Boga, by Jezus Chrystus e, tym darem pokoju e, przybył, by rzeczywiście pokój zagościł w ludzkich sercach. Tak w wielu rodzinach też nie ma pokoju. Teraz się zwracam do rodziców. Tak wiele jest różnych przeciwności, e, kłótni i tak dalej, rodzinnych, które się też ciągną czasami latami. I nie da się tych ran w jakiś sposób zabliźnić, tak po ludzku. Dlatego trzeba naprawdę prosić Boga o to, żeby ten pokój wypełnił każde ludzkie wnętrze. A teraz na koniec, tak żartobliwie, wydaje mi się, że pasuje to do tego kazania. Gdzieś oglądałem przelotem e, jakiś tam serial i e, rodzina zaprosiła koleżankę na Wigilię. Jednak ta koleżanka nie poszła, bo, bo rodzina nie podała daty. Rozumiecie? Żeby nie przeoczyć tego, co najważniejsze w życiu. Nie skupić się na tym szalonym tempie Bożego Narodzenia, któremu często ulegamy, ale żeby pamiętać, co jest najważniejsze, to co wymienialiście, moi drodzy, przed chwilą. Rodzina zaprosiła koleżankę, a ta biedna nie wiedziała, kiedy jest Wigilia. Amen. W modlitwie wiernych zanośmy teraz do Boga nasze prośby. Tak, teraz możemy czytać.
Za Kościół, aby w tym świątecznym czasie Adwentu umacniał wiarę w moc Bożego pokoju. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za papieża, biskupów i kapłanów, aby ich posługa była znakiem pokoju i nadziei dla całego świata. Ciebie prosimy.
Za zasady cierpiące z powodu wojny, przemocy i prześladowania, aby zbliżający się czas Bożego Narodzenia stał się dla nich czasem pociechy, nadziei i prawdziwego pokoju. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za nasze rodziny, aby Boże światło pokoju zagościło w naszych domach, w relacjach między nami i w codziennym życiu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za wszystkich, którzy przygotowują się na przyjęcie Jezusa w swoje serca, aby przeżywali czas Adwentu w modlitwie i otwartości na Jego pokój. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za nas tu zebranych, abyśmy przekazując Tobie światło pokoju, byli świadkami Bożej miłości, niosąc ją w każdy zakątek naszego życia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.